Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Jest poniedziałek, siódmego października, czas na kolejny odcinek poniedziałkowego treningu odwagi, czyli cyklu, w którym wzmacniamy naszą pewność siebie, poczucie własnej wartości, takie zdrowe, świeże nawyki, wszystko po to, aby jeszcze fajniej i odważniej żyć. Dzisiaj będzie kilka słów o wdzięczności. Mamy taką tendencję, że częściej zauważamy rzeczy, które nie są do końca takie, jakbyśmy chcieli, aby one były. Zauważamy w innych ludziach zachowania, które nie do końca nam się podobają, wyobrażamy sobie, jakby to było, gdyby ktoś zachował się inaczej, gdyby rzeczy zdarzyły się inaczej. Jakoś nasz mózg jest tak skonstruowany, że bardziej ciągnie do rzeczy, które są na minus. Jest też w tym wyćwiczony, bo wszystko wokół raczej zwraca nam uwagę na pewne braki. I chodzi o to, żeby zacząć ćwiczyć w sobie nie poczucie braku, tylko poczucie dostatku i tego, jak dużo mamy. Nie od wczoraj wiadomo, że to, na czym się skupiamy, to rośnie, w związku z czym jak będziemy skupiać się na pozytywnych rzeczach w naszym życiu, to jest duża szansa, że więcej pozytywnych rzeczy w naszym życiu zacznie się pojawiać. Pewnie nieraz słyszałeś o czymś takim jak dziennik wdzięczności. Pytanie tylko, czy słyszałeś, a coś z tym zrobiłeś, czy tylko słuchałeś tego, że ktoś o tym mówi i myślałeś sobie, a nie wiadomo co, będę pisał. I właśnie to jest zadanie dla Ciebie na ten tydzień. Załóż zeszyt, zwykły zeszyt, notes, cokolwiek, gdzie możesz pisać. Ważne, żeby pisać, nie tylko myśleć o tym i żeby to nie był elektroniczny dziennik wdzięczności, tylko taki, w którym Ty faktycznie weźmiesz długopis i zanotujesz. I chciałabym Cię namówić do tego, żebyś rano, każdego dnia rano, pierwszą rzeczą, którą zrobisz, to wziął ten zeszyt z szafki obok swojego łóżka i zapisał trzy rzeczy, trzy wydarzenia, trzy osoby, trzy sytuacje, które się wydarzyły, trzy odczucia, które miałeś w sobie w, na przykład w minionym dniu albo masz po przebudzeniu, za które jesteś wdzięczny. Tak, abyś zaczął dzień już z takim poczuciem obfitości i tego, że masz, a nie z poczuciem, że czegoś ci brak i kolejny dzień, z którym musisz się zmagać. Buduj w sobie poczucie tego, że masz dużo, a będziesz miał jeszcze więcej. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę Ci pięknego tygodnia i do zobaczenia za siedem dni w kolejnym poniedziałkowym treningu odwagi.